Co prawda Światowy Dzień Seniora przypada na 20 października, ale ja już to prezentowałam taką myśl i myślę, że to jest dobry sposób na świętowanie, ponieważ my świętujemy pół roku przed i pół roku po. Zatem, proszę Państwa, cały rok. Czyli możemy dzisiaj świętować Dzień Seniora. Chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, radości, miłości, spełnienia najskrytszych marzeń i dużo, dużo zdrowia. Również przekazuję te życzenia od pana burmistrza Piotra Zabrockiego. Niestety ze względów służbowych nie mógł dzisiaj tutaj dotrzeć.
Jak pani Marzena powiedziała, jako osoba reprezentująca tutaj wieś Krzemieniewo, cieszę się z tak licznego przybycia na tym święcie waszym dzisiejszym z okazji Dnia Seniora. Przypomnę, że niedawno żeśmy się widzieli tutaj na Nocy Świętojańskiej, którą żeśmy organizowali. Też licznie przybyliście. Także ze swojej strony życzę wam dzisiaj udanej zabawy, miłych wrażeń, a ogólnie na co dzień dużo zdrowia, samych radosnych chwil, poczucia humoru i słoneczka. Dziękuję bardzo.
Ja też w imieniu swoim i wszystkich radnych też składam najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia. Miłe jest tak, że możecie się Państwo spotykać tutaj w świetlicy, między innymi tutaj w Krzemieniewie. Ważne to jest, że macie gdzie wyjść, nie musicie w domach siedzieć, są możliwości, teraz już nie ma pandemii i miłe to jest, że możecie nawet cały rok się spotykać bez żadnych ograniczeń. Dziękuję.
Proszę Państwa, panowie radni, jest oczywiście z nami dzisiaj jeszcze jedna pani radna, pani Dorota Gawrońska, która reprezentuje środowisko sokolskie sierpową. Dorotka, pokaż się. Wszyscy Dorotkę widzą. Radni ufundowali, proszę Państwa, szampana na toast i możemy uświęcić toastem wasze święto. Prosimy tutaj wózek ze szkłem. Proszę podjeżdżać i przekazywać.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Na zdrowie. Proszę Państwa, ja w naszym muzycznym, artystycznym upominku dla Państwa wystąpi zespół Słowiki z Bińcza.
Do dnia, chłopcy, do dnia, do dnia białego, wypijemy jeszcze litra jednego. Do dnia, chłopcy, Do dnia białego wypijemy jeszcze litra jednego. Ej, wracam do domu, nie ma śniadania, a moja żoneczka leży jak pania. Jakże ja mam żyć i wesołym być, kiedy na wódeczkę umie zarobić? I do dnia, chłopcy, do dnia białego, wypijemy jeszcze litra jednego. My cyganie wszyscy gramy, a śpiewamy sobie tak. Ole, ole, szabada, bada, amore, ej, amore, szabada, bada. O muriaty, o szariaty, hajda trojka na mnie. Ole, ole, szabada, bada, amore, ej, amore, szabada, bada. O muriaty, o szariaty, hajda trojka na mnie. Trojka. I teraz wy. Ole, ole, szabada, bada, amore, ej, amore, szabada, bada. O muriaty, o szariaty, hajda trojka na mnie. Ole, ole, szabada, bada, amore, ej, amore, szabada, bada. O muriaty, o szariaty, hajda trojka na mnie.
Pińcza. Jeszcze raz gorące brawa. A przed Państwem kolejny artystyczny upominek w wykonaniu zespołu Serenada. Ja przepraszam.
Gdym się na świat narodziła, matuś moja rzekła mi: córuś moja, córuś miła, te skrzypeczki daję ci. Córuś moja, córuś miła, te skrzypeczki daję ci. Te skrzypeczki rzecz nabyta, byle komu nie daj grać. Do 16 latek życia nie uwiozły ich na świat.
Do 16 lat życia nie pokażę ich na świat. Świecie pocierali jej imieniem pięknie zaczyna najnowszy Walentyna płyń. Może księżyc stary znajdzie gdzieś gitary, przyśle do niej list. Żebyś przyleciała, żebyś zaśpiewała Walentyna pieśń. Walentyna, Walentyna, już gwiazd kraina ją dobrze zna. Były kwiaty dla Gagarina, a Walentyna gwizdka ma. Serduszko puka, w rytmie czacza, miłości szuka, w rytmie czacza, wiruje wszystko w rytmie czacza. Ty jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe, migoce płomień w rytmie czacza, pulsują stronie w rytmie czacza. Pocałuj miły w rytmie czacza, już nie ma siły przed kochaniem bronić się. Puka w rytmie czacza, miłości szuka w rytmie czacza, pocałuj miły w rytmie czacza, już nie ma siły przed kochaniem bronić się. Serduszko puka w rytmie czacza, miłości szuka w rytmie czacza, pocałuj miły w rytmie czacza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Migoce płomień w rytmie czacza, pulsują stronie w rytmie czacza, pocałuj miły w rytmie czacza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się.
Wystąpi przed Państwem zespół 1+3,
Ale dzisiaj nie ma jednego.
pan Krzysztof, pani Grażyna i pani Agnieszka.
Jest jeszcze pani Marzena, ale dzisiaj...
I jest jeszcze pani Marzena.
Czarneńskie zegary smutno biją, czarneńskie zegary smutno biją, bo mi odmawiają, bo mi odmawiają moją miłą, bo mi odmawiają, bo mi odmawiają moją miłą. Choć mi odmawiają, nie smucę się, choć mi odmawiają, nie smucę się. Przyjdzie czas, godzina i ta ładna dziewczyna ożeni się. Przyjdzie czas, Rodzina i ta ładna dziewczyna, ożenię się. Ożeń się, chłopaku, niech ci Bóg da. Ożeń się, chłopaku, niech ci Bóg da. Weź sobie dziewczynę, weź sobie jedyną, która cię kocha. Weź sobie dziewczynę, weź sobie jedyną, która cię kocha. Cyganko droga, lat twoich szkoda, bo te lata upływają jak w rzece woda. Bo te lata upływają jak w rzece woda. Gdyby można było cofnąć czas, gdy mieliśmy 18 lat, świat wokoło taki piękny był, a i tylko ja i ty. Taki piękny był, a i tylko ja i ty. I zabawa do białego dnia, na parkiecie tylko ty i ja. Kolorowych świateł wokół nas i miłości naszej czas. Chłopcy w tym wielkim powstaniu w 19. roku szli za tobą jak za wielką panią na malutkim Śląsku. Szli za tobą jak za wielką panią na malutkim Śląsku. Chłopcy szli na całym Śląsku raz i dwa. Hejda, hejda, hejda. Na calutkim górnym Śląsku raz i dwa. Hejda, deru, deru, da. Dziękuję ci, mamo, za piękny świat, ten, który kiedyś darowałaś mi. I wybacz mi, mamo, to, co było złe. Gdy cicho płakałaś, a z tobą serce twe.
Skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da? Hej! Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć? Skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da?
Skądże
Ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da. Hej!
Dziękujemy bardzo zespołowi 1+3, przy czym jedna nieobecna. Nie ma dzisiaj Marzenki, to nie jestem ja. Żeby nikt nie pomylił. Proszę Państwa, posiedzieliście się Państwo, posłuchaliście, obejrzeliście, więc chyba ochota przyszła na zabawę. Przyszła czy nie? Przyszła. Więc czas, proszę Państwa, pośpiewać. Numer 8 w śpiewniku. Jest spis treści. Numer 8 w śpiewniku.
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. Ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie tutaj jest i ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie tutaj jest. Ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie tutaj jest.